W tym filmie pokażę Ci, jak możesz zdobyć kupony na AliExpress. Jeśli uznasz to za przydatne, rozważ subskrypcję i polubienie. Najpierw musisz kliknąć ikonę osoby, która znajduje się tutaj na dole po prawej stronie. Następnie kliknij opcję kupony, która znajduje się tutaj z ikoną kuponu. Klikasz i teraz poczekaj, aż się załaduje, pojawią się kupony, które posiadasz. A teraz, jak zdobyć te kupony? To bardzo proste. Klikasz tutaj i kupony AliExpress, a następnie zdobądź kupony, ten czerwony przycisk. Teraz pojawią się różne oferty, czyli to, jak AliExpress nazywa dostępne kupony. Jak widzisz, są one zarówno według kategorii produktów, jak i według sklepów i działa to w następujący sposób. Tutaj jest sekcja dla Ciebie, czyli to, co AliExpress uważa, że Ci się spodoba, ale jeśli przesuniesz tę linię po prawej stronie, znajdziesz mnóstwo kategorii produktów. Kliknij tę, którą chcesz, na przykład narzędzia. Następnie, jak widzisz, napisane jest, że w tym konkretnym sklepie, jeśli kupisz za trzysta osiemdziesiąt trzy euro, dostaniesz piętnaście euro zniżki. Klikasz, jeśli Cię to interesuje, możesz przeglądać dalej i zobaczyć, która oferta najbardziej Ci odpowiada. Jak widzisz, tutaj pojawia się już sklep i spójrz, są różne opcje. Na przykład, jeśli kupię za pięćdziesiąt euro, dostanę jedną i sześćdziesiąt setnych zniżki, za dziewięćdziesiąt dziewięć trzy euro. Aby je zdobyć, klikasz tutaj ten przycisk. I teraz już masz kupon. Następnie kliknij w użyj, czyli ponownie naciśnij. A teraz, jeśli dodasz do koszyka kwotę, która była wymieniona, dostaniesz zniżkę, jaką wskazywał kod. Jak widzisz, tutaj na górze dodałem coś za dwa, dziesięć euro i na górze pojawia się informacja. Jeśli dodasz jeszcze czterdzieści osiem i sześćdziesiąt sześć setnych, żeby osiągnąć ponad pięćdziesiąt euro, dostaniesz zniżkę jednego i sześćdziesięciu jeden setnych. To jest sposób na zdobywanie kuponów i ofert na AliExpress. To naprawdę takie proste. Mam nadzieję, że ten film okazał się dla Ciebie przydatny i do zobaczenia w następnym.